Tu Milicja Obywatelska, wzywam do rozejścia się. Milicja Obywatelska wzywa do rozejścia się. Do zgromadzenia. Tutaj cofać się, cofać się. Milicja Obywatelska wzywa do rozejścia się. W przeciwnym razie użyjemy siły. Bądźcie z bronią palną.
Gestapo! Gestapo! Gestapo!
Znajdzie się cela na dupę Jaruzela! Znajdzie się cela na dupę Jaruzela! Znajdzie się cela na dupę Jaruzela! Znajdzie się cela! Tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
Do hymnu! Jeszcze
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie!
Obchody upamiętnienia 30. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego to hołd złożony jego ofiarom. To hołd złożony wszystkim tym, którzy mieli odwagę powiedzieć nie komunistycznemu systemowi. To żywa lekcja historii. Mam nadzieję, że młodzieży pozwoliła poczuć atmosferę tamtych dni. Wszystkim tym, którzy przeżyli osobiście 13 grudnia 1981 roku, przywołała bolesne wspomnienia. Jako inicjatorka zorganizowania obchodów 30. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego serdecznie dziękuję mieszkańcom Pułtuska, pułtuskiej młodzieży za tak liczny i aktywny udział.
Serdecznie dziękuję panu Michałowi Kępińskiemu i Rekonstrukcyjnej Grupie Historycznej Milicji Obywatelskiej, która przybyła do nas z Warszawy. Bardzo dziękuję Policji Pułtuskiej i Straży Miejskiej za wsparcie i logistyczną pomoc. Szczególne podziękowania kieruję do pracowników Warszawskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej, dyrektorów i nauczycieli pułtuskich gimnazjów, Zespołu Szkół imienia Jana Ruszkowskiego, Liceum Ogólnokształcącego imienia Piotra Skargi w Pułtusku. Dzisiejsze spotkanie nie byłoby możliwe bez wsparcia starosty pułtuskiego, pana Marka Wroniewskiego i burmistrza miasta Pułtusk, pana Wojciecha Dębskiego. Serdecznie dziękuję. Za chwilę rozejdziemy się wszyscy do swoich codziennych spraw i obowiązków. Lecz to, czego doświadczyliśmy, nie pozwoli zapomnieć o tych, którzy, jak śpiewał Jacek Kaczmarski, wyrwali murom zęby krat i sprawili, że runął mur. Dziękuję.